Jakie oburzenie!
Ale my będziemy mieli wielkanocny, wiesz?
No kurwa.
Bo, by, bo młody był.
Rozpoczynamy drugą połowę.
Zagadał. I zrobimy międzyszkolny wielkanocny, no.
Ale międzyszkolne? Jo?
Sreberski.
Ojej, tutaj teraz niebezpieczne zagranie, wysoko podniesiona noga, jednak sędzia nie zagwizdał. Aquarius gra dość statycznie, mało ruchu na boisku widzimy.
Jakiś tam regulamin, bo chciałem jeszcze w tej szkole sobie pograć raz jakiś turniej, wiesz, międzyszkolny.
Taka piłka.
Oj, pan Kaziu nie widział?
Ja jeżeli mogę się wypowiedzieć...
Ależ groźnie. I Mari...
Młody się nauczył wybijać, ty.
Jeżeli mogę...
Ty po, po trzech latach w końcu.
Po trzech latach.
Ja jeżeli mogę się wypowiedzieć o zawodniku z numerem siedemdziesiąt dziewięć Renuś.
<laughs>
Yy, były większe oczekiwania na ten mecz yy, według tego zawodnika. No pokazuje co pokazuje.
Twierdził, że rozjebiemy ich w pył, cytując. <laughs>
Wywiad przed meczu.
Wedle ostatnich wywiadów z Gazetą Pomorską mówił, że Aga Bizon zostanie rozjebana w pył,
Nie widzimy tutaj tego, aczkolwiek jest determinacja na twarzach zawodników Aquariusa. Drobne niezdecydowanie widzimy tutaj na twarzy e, zawodnika z numerem dwa, strzelca bramki w pierwszej połowie, Piotrka Michalskiego.
Ale jak on wybija nogami,
E,
który jak na razie rozgrywa bardzo dobre zawody.
to są bomby.
Jeszcze spojrzę do statystyk, które mam na kartce dane przed chwilą.
On jest tak podładowany.
Yy, bardzo dużo fauli zauważyliśmy w pierwszej połowie, po cztery.
Tak jest.
Zauważmy, że cztery faule, wszystkie
To jest bardzo słuszna uwaga Remigiuszu.
Yy, po cztery faule
Mateusza Wamki.
Po cztery faule, a jak wiemy
dla drużyny, dla Agi Bizon
wszystkie cztery
dobrze,
Tuchółki i dla...
Wszystkie Mateusza Wamki.
a jak dobrze wiemy w lidze ogórkowej tucholskiej yy, sześć fauli powoduje rzut karny i
faule Mateusza Wałka.
Tak.
faule nie są kasowane po połowie, gdzie w normalnym futsalu jest to normalnością i tak według przepisów, jednak tutaj w naszej lidze
Dokładnie.
Myślę, że myślę, że nazywając ją Ligą Ogórkową,
widzimy, cieszy się ona innymi prawami. <laughs> Nazywana,
Jest skłamiemy!
yy,
nazywana przez wielu ligą ogórkową, nie mylić z tucholską.
E, czy na bramce w Adze Bizon jest tak zwany Gomez, czy...
on, oni się
Nie zapoznałem się, przepraszam, z listą z
Perez.
zobaczy, zobaczy. To się.
Perez.
Perez, przepraszam, Perez.
Tak, Perez, Perez.
A jak już pójdzie
Perez, tak.
No, wybronił bardzo, bardzo groźną sytuację jedną.
dalej, to pójdzie treningu.
Wiele kontrowersji wzbudziło niepowołanie tego zawodnika do kadry szkolnej yy, Liceum
Posz...
Co on robi?
Ogólnokształcącego na niedawny
No nic.
Właśnie.
turniej piłkarski właśnie halowy, którym to liceum odniosło bardzo pewne zwycięstwo w turnieju.
Spektakularny sukces nawet bym powiedział.
Był za to bramkarz rezerwowy, który w ogóle był niespodziewany, powołany.
Kim był gol, który nie przewały.
No, Oskar ten.
Był nim Oskar Biesek,
Biesek.
Nie.
między innymi yy, podstawowy bramkarz reprezentacji w piłkę ręczną.
Tak.
Wiem, który.
Więc to tak, to tak, więc to, więc to tak jakby powołać Sławomira Szmala do bramki w stacji yy, Ligi
Dokładnie.
Znaczy, w sensie dobrze, czyli słabo.
Futsalu.
Nie, no to, no to ja nie biegam na
Teraz widzimy okres spokojnej gry.
Jeszcze statystyki z
Znaczy, raz, raz pobiegłem
Zawodnicy
pierwszych trzech minut.
sobie ten, w
Yy.
troszeczkę stracili na siłach, wiadomo, dwanaście minut biegania ciągłego to jest,
głęboki, ale tak chodziłem,
Widać również,
nie no, głupoty robiłem raz,
to, to jest duży wynik.
że, że są lekko, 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 lekko zawiedzeni pierwszą połową i, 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 i jest problem z determinacją w tej drużynie.
biegłem sobie cztery cztery. Raz pobiegłem tylko na tym, na głęboko, na serio.
No ewidentny problem. No.
Jest szansa. Dobra piłka, Dominik Kryger! Co zrobi?
Dominik Kryger, co on zrobił?
To... Faul!
Karny!
Było, było.
To był karny. Pan sędzia nie dopatrzył się, że to było jeszcze
I to jest piąty faul, proszę Państwa. Jeszcze jeden faul będziemy mieli. Przedłużony karny, przedłużony rzut karny, dokładnie, Szymonie.
przedłużone. Z tej kropeczki przed poli.
Ale czemu on tego nie wliczył?
Zaraz jest.
Wliczył.
Było, było.
Nie. Musi, musi wejść.
Właśnie.
No jak, jak to ma wyjść? Znaczy, ile tam ludzi stoi?
No niech wam je poda.
Podaj, podaj, kurwa.
O mój
Oj.
Jezus Maria!
Boże, o mój Boże, co on zrobił?
Się kurwa nie szczaił.
Fatalnie rozegrane.
Kurde, jak on mu podał, no.
Przypomnijmy, jestem zawodnikiem siatkówki, więc yy, może...
Ekspertem w tej dziedzinie, można powiedzieć.
Yy, tak.
Teraz.
Brawo.
Jeżeli chodzi o ten yy, przedłużony punkt...
Powinna być teraz szybka kontra. Czy będzie to? Granie Bartem.
O,
Rzut karny, tak?
Jakub Sreberski.
Przedłużone coś tam?
Ale dość przychylna, niestety ta przychylna piłka.
Ale
Ale będzie, powiedzmy, miejmy nadzieję, że będzie lepiej.
nie na hali takie coś. Dudek.
Pozwólmy się wypowiedzieć naszemu ekspertowi Remigiuszowi.
Nie, nie, to się, to się źle skończy.
Remigiusz, kontynuując.
tak, yy, była mowa o przedłużonym rzut, rzucie karnym.
Jak już się coś będzie działo w tym korytarzyku, to...
Jest ten punkt przed boiskiem do siatkówki.
Co on powiedział?
Yy, bardzo się cieszę, Remigiusz, że nagrywamy teraz mecze piłki nożnej, dokładnie w futsalu, więc...
Re, Remi zauważa boisko do siatkówki.
Trochę reklamy nie zaszkodzi.
Yy,
Dobrze! Super!
Niespodziewana bramka.
Ojeny!
Ciekawy gwizdek wypadł. Żółta kartka za to będzie.
Sprzęt się popsuł.
Wychodzisz.
Spokojnie.
Ostrzeżenie dla zawodnika z numerem dziesięć.
niecodzienna sytuacja.
Trener Kazimierz, sponsorowany przez Chińską Federację Tworzenia Trampek Sport.
Dajesz, mama! Tak jest!
Wietnamską ile? Wietnamską.
Kurde.
Chińska go nie sponsoruje. Wietnamska.
Teraz, teraz chińska, no. Mateusz, muszę ci przypomnieć, że trener w tym sezonie zmienił sponsora z wietnamskiej, z Wietnam, z wietnamskiego, z wietnamskiej firmy Sport na chińską firmę Sport.
Yy, chodzą plotki, że występuje również w spocie reklamowych Tokotobutów w Chinach.
Strona, strona!
Kurde, trochę za późno.
Bądź prezentuje je tam jako najtrwalszy chiński wyrób.
Oj!
Yy, wedle statystyk wykazów przeprowadzonych sportowych w Chinach, tak znany jak David
Czysto było!
Karny!
Beckham.
Jeszcze nie.
Ej, no ale to było czyste.
Oj, i kolejny błąd zawodnika, który, po którym jednak były większe oczekiwania.
Gdzie tu był faul? Ja się nie znam, ale przepraszam, ja tu faulu nie widziałam.
Czy ten faul należał do Mateusza Wanki, czy
To była
Tak,
do
przesada.
Nie, do Remy.
piąty faul Mateusza.
Nie, to był Dudiego.
Nie?
To był Dudiego, tak zwanego Dudiego.
Brawo, młody!
Bardzo dobrze, młody!
Kapitalna interwencja teraz Mariana Kukielskiego.
On to zrobił dla brata.
Bra brata, który, pra
Który prawie umarł.
Zdjęcie dla brata?
Przypomnijmy, że Marcin, przypomnijmy, że Marcin Kukielski dedykuje ten mecz prawie zmarłemu bratu.
Utraconemu.
wchodząc na boisko, wchodząc na boisko, bardzo dobrze widziałem, jak całuje linię
Pawłowi Kukielskiemu.
A jak tam pod...
boiska, ukazując krzy krzyż pański. <laughs>
Już tam.
Zwróćmy uwagę na jego czarną szarpę na spodenkach.
Chciał...
To ona właśnie symbolizuje, to ona właśnie symbolizuje jego prawie zmarłego brata Pawła.
Czarne rękawice.
Ale teraz groźnie.
Łap, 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 łap,
Jeszcze przed...
Dobrze!
Mateusz Wałka!
Jeszcze przed dwoma tygodniami byłem
O, fajnie.
Oni nie, oni nie,
przygotowany na przeszczep wątroby.
Widać, że trener, widać, że trener Kazimierz przygotował nowy gwizdek.
ty, oni nie widzą tego faulu.
Spokojnie, teraz niech nie dadzą.
Oni nie widzą tego faulu.
Teraz groźnie. Trzeba, trzeba połapać.
Ja czuję źle teraz.
Przerzut. Brawo.
No nie widzę nawet.
Jak widzimy, od dłuższego czasu Aquarius gra tylko z jedną zmianą.
Paweł.
Na boisku pojawił się Karol Jerzy Drążkowski, słynny polityk z Tucholi.
<laughs>
Po co długa? Nie na srebro, za wolny zawodnik, za bardzo statyczny.
Znowu ten Aryjczyk.
Jeszcze sześć minut aż jest.
Wama. Ej, jest źle!
Ostatnio jak się Aryjczyk, to były dwie bramy strzelone.
A jak chcesz to...
Tutaj źle kryty, całkowicie źle kryci napastnicy e, Agi Bizonu.
Kurwa, powiedz ci.
Agi Bizonu.
Jak to w ogóle odmienić?
Agi Bizon.
Oj, przedłużenie, dobrze.
No, no jedynie.
Widzieliśmy tutaj dużo niebezpiecznych sytuacji. Czy co na ten temat można powiedzieć nasz ekspert Szymon Wasilewski, kierownik zespołu Meble Producenta, które pokonały Aquariusa w rozgrywkach drugoligowych?
Kurde,
Uważam, iż gra jest dynamiczna, yy, dużo w niej walki, panowie dają z siebie wszystko, pokazują, jak się gra. No, powiem tyle, jest co oglądać.
Dziękujemy za głos, e, Szymon. <laughs> Dziękujemy za tą wspólną wypowiedź. E, Widzimy znowu tutaj bardzo dynamiczną
Aż sam nie, aż sam nie spodziewałem się, że zdobędziemy aż tylu ekspertów na tę, dzisiaj, na tę dzisiejszą relację.
Ojej.
Jesteśmy jeszcze biedną telewizją. <laughs> Bez...
telewizją Raj. <laughs> Pięknie, Mateusz Wałki!
Ależ teraz kapitalne, czyste przemamki.
Graj! Kurde no!
Dalej, popraw, mama, popraw.
Mateusz Wałka, Mateusz Wałka! Pięknie!
Zagranie crossowe.
Bardzo dobrze!
Dobrze!
Raduć, raduć! I niestety wybicie.
Piłka wybita.
Ładna.
Zawodnik z numerem piątym, tak, wybił piłkę. Yy, przypomnijmy, że
Coś z tego.
Eee, chciałem tutaj nawiązać, że jesteśmy z telewizji Młodzież i to my przeprowadziliśmy wywiad z słynnym cyganem, który można obejrzeć na YouTube.
Kurde. On nie ma do kogo grać.
Telewizja Młodzież jest popierana e, przez ruchy katolickie, e, w tym przez Radio Maryja,
P K S Unitas.
Jednak ja się do, te, jednak ja się do tego nie przyznaję.
P K S Unitas.
Co?
Pamiętajmy, że e, cała drużyna Aquariusa, głównie bramkarz, zawierza ten mecz e, prawie zmarłemu koledze, zawodnikowi
Ja. Nie fauluj!
No to jest Kacper, no nie
Wymuś faul!
Pawłowi Kukielskiemu.
się.
Wymuś faul! Ej!
Ej! Ten tylko tą piłkę pokazuje, ty.
Sędzia jest z Chojnic, to widać po jego e, stylu sędziowania.
Dawaj, dawaj, Michalski!
Chodzą pogłoski, że jest homoseksualistą.
Nie fauluj!
Uważaj na faul!
Wymuś Dudi! Wymuś faul jakiś!
Dudi już próbował raz, ale nie krzyczał, tak go nie uznają.
<laughs> Kurde no!
Ale nie ręką, bo będzie faul i chuj.
Ale on to jest bramka.
<laughs> To jest bramkarz, no.
Tutaj chciałem przypomnieć, tutaj chciałem przypomnieć, że Dominik Kryger jest obecnie zawodnikiem lidera Włocławek na pozycji bramkarza, więc tutaj nieprzypadkowe są jego zagrania ręk, ręką.
Przecież on całe życie na bramce gra.
Jest na boisku Jakub Zeberski, wiele na niego liczy.
Serio.
A i mamy błąd w czasie
Czas?
Ale bardzo urozmaicona wymiana pozycji.
wybijania rzutu.
No.
Tak.
No całe życie, przecież on w podstawówce.
Ja bym na bramkę wrzucał.
Kacper Skalski.
To czemu on tu nie gra na bramie?
Młody.
No młody nie może grać na
Bezpiecznie do tyłu. Daniel Galiński, co zrobi?
Młody nie gra tak dobrze jak Dudi w polu, ale gra na bramce, to widzisz jak.
Zagra do tyłu jeszcze raz.
Oj, czy...
Wybiegają zawodnicy, jest.
Młodego nie widzę za
Bardzo ładnie wyszli z tego zawodnika Aquariusa. Trzeba jeszcze raz to zagrać.
Leci. Szybciej skacz.
Kacper Skalski.
Znaczy?
Co zrobił Kacper Skalski? To mogło zakończyć się fatalnie.
Co on zrobił?
A młody to czuł, on czuł moją opatrzność.
Nie, ty się zamknij.
Ty, niech on na karnych czuje, jak
Tak empatia, nie?
Święty Paweł nad nim czuwa.
będą.
Zwracaliśmy tutaj uwagę przed meczem na bardzo e, negatywne
Świętej pamięci.
Ale nie, nie chodziło tu o, o patrona piłkarzy i...
nastawienie zawodnika z numerem dziewięć.
Aha, no no.
Podobno tutaj wczoraj Benedykt szesnasty jeszcze przed swoim pójściem na emeryturę.
Święcił na ołtarzu wyniósł zmarłego.
Kaziu, Kaziu.
O.
Zbyt przewidywalne zagranie tutaj zawodników Aquariusa.
Co on zrobił?
Łączy niewidzialna więź.
Mała, mała ruchliwość teraz zawodników. Kacper Skalski.
No zobacz, no ile on ma...
Kacper Skalski!
Podać nie...
Jakub Sreberski!
Co on zrobił?
Ale czemu Skalski tego mu nie podał?
A teraz groźna sytuacja. Ale proszę
O, ale!
Dobrze, młody!
bardzo.
Tym łbem tam...
Brawo!
Niczym Manuel Neuer wyciągnął tę piłkę głową.
O, dobrze młody.
Brawo, Patryk Michalski.
Eee!
Karny jest, karny!
Karny!
Brawo, Patryk, Patryk jest zawodnikiem meczu.
A kto strzela?
Dobrze.
To jest Tuchółka. Kaziu nie dla was sędziuje?
Ochroniarze są na ledwie
To jest Tuchółki? Dziwne.
Dziaduś się.
Kurde, traf to.
Dziaduś się.
Jest przedłużony.
Nie patrzy na niego, nie patrzy.
Kurwa, nie Dudi, on dziś ze słabo gra, ej.
Ten się śmiał.
Ha!
A teraz chwila, która może przesądzić o
Nie Dudi.
Stamtąd, a nie z...
meczu.
Nie no, przedłużony.
Przedłużony jest.
Dziesiąta minuta meczu.
Nie Dudi, kurwa.
Trafi to!
Wynik dwa dwa.
Mówię, kurwa, nie Dudi.
A dlaczego on się w ogóle brał za
Nie da rady.
Ale nie no, ja założę się, że wcześniej drużyna nie miała przygotowanego wariantu, kto
Karne, karne będą, jak...
Ja też tak.
wykonuje rzutu kar kto wykonuje rzut karny.
No ja też karny strzelałem. Ja w zeszłym roku ostatni karny
Moim zdaniem najpewniej do rzutu karnego mógłby podejść, myślę, wydaje,
Mateusz Wamka.
Mateusz Mamka.
wydaje się, że tak, Mateusz Mamka, dysponujący nienaganną techniką, jak na standardy tej.
Mateusz Wamka, nie ukrywajmy.
Pójdziesz gdzieś strzelić.
Jednak tego pana Czarek później chyba uda bolą, nie?
Ligi. Nie mam je w tym.
Musimy, przypomnijmy, że Mateusz Wamka jest
Ja myślę, że jednak bramkarz.
Przypomnijmy, że teraz, że
e, zawodni wieloletnim zawodnikiem e, drużyny seniorów e, M L K S-u Tucholanka. Co prawda gra on na pozycji obrońcy, aczkolwiek jego technika strzału utalentowana, wszechstronny zawodnik, tak, tak.
jest to niezwykle, niezwykle wszechstronny zawodnik, trzeba, trzeba powiedzieć. Jest bardzo wybiegany, ma bardzo dobrą technikę, ma przede wszystkim dobrą głowę do gry.
Teraz każdy kolejny to jest karny.
Ale tu cię przerwę, bo y, już mamy szósty faul, pojawił się na tablicy i teraz wedle przepisów obowiązujących na lidze halowej polskiej, każdy kolejny faul będzie siódmy i będzie rzutem karnym.
Jeny, żeby...
Piękna bramka Dominika Krygera.
Które gra?
W meczu.
Zabierają cenne sekundy, a zawodnicy Aquariusa opuszczone głowy.
Czas stoi, czas stoi.
Opuszczone głowy zawodników.
Jezu, jaki się zgubił biedak.
Teraz będziemy, teraz będziemy mieli próbkę antyfutbolu, będzie piłka wybijana cały czas, będzie tylko kra kradzież czasu.
Pozostawiam moje stanowisko do
Co za frajer.
Jest błąd tutaj.
Siedź na tej ławce, kretynie.
Na chęć do życia.
Co ty teraz?
A to nie jest druga żółta?
Za ryj!
Kaziu na boisko wszedł, ej!
Bo on się stresuje. <laughs> Groźnie. O Jezus Maria.
Oj!
Prawie sędzia Kazik prawie by dostał.
Kaziu, zasuń się.
To jest, to jest prawdopodobnie zemsta zawodników za pozyskowany rzut karny.
To się tu.
Oj, Matko Boska, Kacper Skalski.
Kurwa!
Jest!
To może się skończyć fatalnie.
Te młody, dawaj!
Jest!
Oj, kurwa!
piętnaście sekund do końca, czy zawodnicy Aquariusa wypracują jeszcze cokolwiek?
Graj!
Uwaga! Rozgrywa, młody!
Ostatnie dziesięć sekund. Kacper Skalski.
Kacper Skalski, graj, graj!
Jeden z antybohaterów tego zespołu.
Jest!
Jest!
Kolejna strata.
Trafił z kolei!
<laughs>
Mi amore!